Węglowodany. Składnik diety, który najbardziej wpływa na stężenie glukozy we krwi, to główne źródło energii dla naszego organizmu. To paliwo dla naszego mózgu, dla naszych nerwów, serca i mięśni. Wraz z białkami i lipidami węglowodany stanowią funkcje budulcowe, a także są źródłem cennego dla nas błonnika.
Węglowodany głównie znajdziesz w produktach pochodzenia roślinnego, zbożach, warzywach i owocach.
Ze względu na cukrzycę warto jest dzielić węglowodany na dwie grupy. Węglowodany szybko przyswajalne i wolno przyswajalne. Węglowodany szybko przyswajalne będą to cukry proste, czyli glukoza, galaktoza i fruktoza, a także dwucukry, czyli na przykład popularny cukier stołowy, będący połączeniem glukozy i fruktozy, a także laktoza występująca w produktach mlecznych, która jest połączeniem glukozy i galaktozy. Przy cukrzycy cukry proste ograniczamy do absolutnego minimum. Aczkolwiek w sytuacji niedocukrzenia diabetyk musi przyjąć węglowodany łatwo przyswajalne, żeby uniknąć pogłębienia hipoglikemii. Tu stosujemy regułę piętnaście na piętnaście. E, spożywamy piętnaście gramów węglowodanów przyswajalnych i po piętnastu minutach kontrolujemy stężenie glukozy we krwi.
Zasadniczo unikamy żywności przetworzonej, słodyczy, fast foodów i słodkich napojów.
Wolno przyswajalne węglowodany, złożone, są zbudowane z wielu cząsteczek cukrów prostych. Ich trawienie trwa o wiele dłużej i wolniej wchłaniają się do układu krążenia. Nie powodują nagłego przypływu energii, a później drastycznego spadku, a zapewniają długofalową i wartościową energię.
Szukaj ich w pełnoziarnistych produktach zbożowych, gruboziarnistych kaszach, warzywach i roślinach strączkowych.
Według zaleceń Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego udział węglowodanów w diecie diabetyka może kształtować się od czterdziestu pięciu do nawet sześćdziesięciu procent dziennego zapotrzebowania energetycznego. Nie ma jednej idealnej proporcji węglowodanów w diecie dla każdego diabetyka, jednak zdradzę Wam, że istnieje olbrzymia zależność z aktywnością fizyczną. Im więcej się ruszacie, tym więcej węglowodanów może pojawić się w Waszej diecie. Jeśli ten filmik był dla Was pomocny, dajcie znać w komentarzu i zostawcie lajka. Oglądajcie kolejne odcinki serii Zdrowo jemy, dłużej żyjemy i koniecznie zajrzyjcie na stronę Dłuższe życie z cukrzycą. Pozdrawiam!